Cześć. Witam ponownie. Tym razem na polu, niedaleko mnie. Godzina szósta rano. Wstałem wcześniej, żeby było chłodno. No i pierwszy mam dołek. Już pokazuję, co wyleciało. Pierwszy dołek i oto taka polska piękna kopiejka. Nie wiem, moneta tysiąc siedemset trzydziesty piąty. Super, idziemy dalej. Kolejny dołek. Drugi. I oto taki guziczek. Jakby ktoś wiedział od czego, to proszę pisać w komentarzach. Zaczyna się fajnie. Idziemy dalej. No, przez, przez dłuższy czas nie było nic, ale trzeci dołek, wyskoczyła plomba. Są jakieś oznakowania, także jest fajnie. Idziemy dalej. Kolejny dołek. Wyszło takie coś. Jak się nie mylę, to jest to od, od kosmaski gazowej. Od y, szkła. Od, y, gdzie, gdzie oczy. Może się mylę. Jakby ktoś wiedział, to proszę pisać. Do następnego. Kolejny dołek. I wyszedł jeździec bez głowy. <laughs> Gdzieś u kogoś widziałem na YouTube podobny fant. No i mam ja. Szkoda, że tylko bez głowy. No ale trudno. Idziemy dalej. Kolejny dołek. Łuska. Kolejny dołek. Następna łuseczka. Zbita. Piszę na niej D M dwanaście S czternaście. Nie wiem, czy to jest drugowojenna, czy to jest od naboju myśliwskiego.
Ale raczej to jest chyba powojenna. Idziemy dalej. Kolejny dołek i piękny guziczek z napisem Berlin. Nie wiem, czy widać w ładnym stanie. Tylko bez żadnych wzorków, napisów. No ale jest super. Fajny fancik. Idziemy dalej. Kolejny dołek i jeden złocisz. Perelek. siedemdziesiąty siódmy. Ładny sygnał, wysoki. Mamy ładny sygnał. Zobaczymy, co będzie. I oto z tego dołka była taka łyżka. Ten właśnie taki wysoki sygnał. Widać, że to jest po niemiecka. Dużo. Mam jeszcze obok sygnał, jeszcze jeden. Zobaczymy, co będzie. Spory kawałek od tamtej łyżki, co znalazłem, ale może będzie pasować. Jest tu jakiś napis podstop czy coś takiego. Dobra, łyżkę mamy w komplecie. I od takiego dołka kawałek harmonijki. Takie coś wyszło. Nie wiem, co to jest. Jakaś podkładka chyba od czegoś, jakiejś maszyny. Zmieniłem pole. Weszłem na takie rżysko. I dołek pierwszy. Wyszło takie coś. Stalowe, nie da rady tego wygiąć. Nie wiem, co to jest. Jeżeli ktoś wie, to niech pisze. Drugi dołek na tym rżysku. Kulka od muszkietu. Nawet w fajnym stanie.
Dwa metry dalej od tamtego dołka kolejna kulka od muszkietu. Może będzie ich więcej. Idziemy szukać. Tak jak mówiłem, kolejna kulka od muszkietu. To jest pierwszy dołek, drugi dołek i trzeci. Tak zostało stąd strzelane. Widocznie ktoś szedł w prawo albo w lewo. Idziemy szukać dalej. Niedaleko takiego dołka wpadł taki kubek, nie kubek. Może być, że od zbierania żywicy. Ale nie jestem pewny, jak ktoś lepiej wie, to niech napisze. Nie ma żadnych oznaczeń. Nie wiem, co to jest. Ale tak myślę, że to jest od żywicy zbierania. Kiedyś takie były. Do następnego. I oto kolejna kulka. Tym razem już trzecia. Tutaj niedaleko takiego lasku. Tu taki zagajnik. No i właśnie wychodzą tu w tym miejscu te kulki. Co tu było kiedyś? Nie wiem. No ale fant jest niezły. Idziemy dalej. Kolejny dołek. Prawdopodobnie od racy świetlnej. Tak się domyślam. No i kolejna kuleczka od muszkietu. Już czwarta. Jednak było coś tu strzelane. Pochodzimy jeszcze, może znajdziemy więcej. Kolejna kulka. Taka przecięta na pół. Piąta. Raczej będzie ich jeszcze więcej, jeżeli było tu strzelane. Kolejny sygnał.
Kolejna kuleczka. Szósta już chyba. Kolejny dołek. Takie coś wypadło. Jakaś blaszka. Jakieś są inicjały. Na pewno coś starego. Oczyścimy w domu, zobaczymy, co to jest. Jeżeli ktoś wie, proszę pisać. Idziemy dalej. No i obok właśnie tego dołka wyszła kolejna część tej blaszki. Nie wiem, czy to mógł być śmiertelnik, czy to jakieś... Nie wiem, też są jakieś oznaczenia, ale trzeba oczyścić, będzie lepiej widać. Proszę mi napisać, jeżeli ktoś wie, co to jest i od czego. Wyskoczyło takie coś. Coś na pewno od czegoś, tylko nie wiem od czego. Jeżeli ktoś wie, to niech pisze. Kolejny dołek. Takie coś wpadło. Od czego to jest, nie mam pojęcia. Jakieś nabicie od czegoś, czy to od zegarka możliwe. Nie wiem. Proszę pisać, jeżeli ktoś wie. Idziemy dalej. Następna część od harmonijki. Wpadło jeszcze tych parę kul muszkietowych. Na zakończeniu pokażę. Powoli i tak będę kończył, bo strasznie gorąco. No i bateria mi pada w kamerze. Ale spróbuję jeszcze coś nagrać. No i ostatnim dołkiem wpadło takie coś. Coś podobnego, co wcześniej znalazłem. Jakby od tego nawet. Tylko że z jakieś dwieście metrów stąd. No już będę kończył na dzisiaj. Schowałem się w cieniu. Jeszcze mam tu kawałek przejść, ale strasznie pić mi się chce. Nie wiem. Może się napiję, to jeszcze wrócę. Ale jak coś, to będzie koniec na dzisiaj. Trzymajcie się. Pozdrawiam wszystkich. Dasz dół.
Smoke detector, so we will kindly remind you that this is strictly non-smoking flight and drinking your alcohol is strictly prohibited. So we can respect our in-flight service, starting with our